Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I witamy w kolejnym odcinku Dead Space 3. W poprzednim odcinku wreszcie zabiliśmy gościa. Wreszcie rozerwaliśmy go na strzępy.
Ja bym chciał zauważyć jedną rzecz.
Skurczysyn.
Ta nas trójka ludzi na tej planecie, ze wszystkich tam sześciu, pięciu, no nieważne, na początku było nas więcej. A jesteśmy dopiero jakoś troszeczkę ponad połowę gry.
No troszeczkę ponad, coś koło 60 czy tam 70%. No max 70 jesteśmy. Nie, nie możemy być dalej niż te 60%.
I zabiliśmy bossa po trzech próbach.
Science Division Facility, nice.
Active Dig Site. To nie wróży nic dobrego, szczerze powiedziawszy, nie?
O!
Marker.
O! Nie, to nie jest marker, tylko widziałeś, co się schowało? To był koleś z czekanami i był czarny.
Nie. Bol.
A czarni to są, wiesz, ci dwa razy mocniejsi. Nie, tu nic nie ma.
Czy to jest księżyc tej planety?
O w mordę. O w mordę.
Nice.
Będzie ten koleś z czekanami. Gdzieś tutaj spieprzył. Nie ma go.
Przekanował się pewnie przez lód. Ej, no bo a co to jest? No przecież to jest marker, zobacz. Oto.
A.
Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy.
Mamo, ja nie chcę. Ja nie chcę.
No.
Mamo, ja nie chcę. Nie, tu. Nogi ucinasz?
<laughs> Just in case. Nogi, głowę.
Właśnie one zniknęły im, wiesz? Jak im je odciąłeś. Ogólnie tu mogą być... Spodziewam się, wiesz czego? W każdym momencie spodziewam się nieśmiertelnego. O, to jest ten.
<laughs> W każdym momencie.
Heads up. Looks like Danik has had time to regroup.
Damn it. How do we find Rosetta if she's been dead for 200 years?
Wait a minute. There. Rosetta Lab. It's here.
Perfect. Send me the coordinates.
Paleontology, biology.
And let's hope Danik doesn't find us before we can build this codex.
Scientology.
Scientology. <clears throat> Unitology.
O, Unitology, dokładnie. Są skrzynki, będzie walka. Albo jak będziemy szli w drugą stronę, będzie walka. Hakujesz?
Jop.
Ej, tam coś jest. Zawsze patrz za siebie. Seeker Rifle. Znalazłem rifla, a ty nie.
Wiem, chyba też go dostałem.
Znaczy na pewno go dostałeś. Chociaż ja nie mam tego heavy metal, wiesz?
Dziwne.
Trafiłem jednego.
<laughs> Jednego. Trzeba mieć jakiś keycard do biology.
O Boże. Masz czarnego z czekanami.
Mocny! Tak, tutaj jest jeden z tyłu, wiesz?
To jest jeszcze jeden z przodu. To Jezu. Jeszcze jeden.
A ten nie był czarny. A to nie są ci unitolodzy?
Ej, to był zwyczajny koleś w niebieskim. Co?
To nie są przypadkiem ci unitolodzy?
Nie, to są ci. Zobacz. To są. Nie.
Będzie jakiś side quest.
To są ci. To są ci kolesie z tej stacji jakby, nie? Bo tam byli ciągle ci military. A to jest, zobacz, to są jakieś hazmat suity niebieskie.
No tak.
Inne dziwne rzeczy.
Są cholernie mocne. Dobra, ja sobie update'uję kostium. Z tego przy okazji. Legendary suit has been unlocked.
What?
Special Forces, Eva, Arctic, Legionary.
What?
No chcę zmienić, chcę zmienić, chcę zmienić. Zobaczymy, jak to wygląda.
Chcę zobaczyć ten suit. Najpierw na tobie, potem na mnie.
Tak, tylko ja jeszcze zupgrade'uję szybko, nie?
<laughs>
Taki. Ale muzyczka musi być.
Nie najgorszy, ma fajne, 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 fajne zbroje po boku, nie?
<laughs> Jakie gogle. Jakie gogle. Back, upgrade. Armor. Kurde, armor mam na maksa. Hitpointy mam na maksa.
<laughs>
Tylko jakieś stazy tam. O, energia stazy mogę zwiększyć. To się przydaje. Duration, recharge. No recharge by się przydał też.
Remember to suit up before handling any hazardous material. Trochę przypomina mi się te wszystkie takie, wiesz, oznaczenia, to mi się przypomina Half-Life. Welcome to coś tam, coś tam.
To nie jest taki zielonkawy.
Legionary suit.
Ty, ale ma gogle jak z tego. Jak Sam Fisher ze Splinter Cella.
No, zobaczymy, jak na mnie wygląda.
Trzeba go ładnie oświetlić. Nie widać dobrze. Ciekawy jest ten suit, muszę przyznać. Ty, ciekawy jak wygląda ten suit z pierwszych części, z pierwszej części, który się odblokowuje po przejściu gry na Carverze.
Cool.
Ty, ale fajnie wygląda u ciebie też.
Armora mogę zupgrade'ować.
No ale to wszystko kosztuje tungsteny.
No tak, no.
No ja miałem zbierać.
Na jakiegoś tam gana.
Tak, no trudno.
Trudno, ja wydałem wszystko.
Mam teraz tych podziewi. Transkonduktorów nie mam. Ale zwiększymy sobie, dobra.
Transducer.
Już.
Przewodniki w zasadzie, albo jakoś tam półprzewodniki.
<laughs> Jakie śmieszne gogle, nie?
Nieważne. Chodź tu, chodź tu do światła, chodź tu do światła, pokaż się. <laughs> No wyglądasz jak ci, którzy nas atakują.
Mruwa taka, nie?
No widzisz mnie, sama Fishera?
Tak widzę. Ale nie, zobacz, bo to jest scav suit. Zobacz, co masz na rękawie.
No mam jakiś taki...
No scav. To jest dokładnie scafu ten kombinezon. Masz tą tarczę przecież.
No tak. No dobra. Idziemy.
Beka z tego. Nie, bench. <laughs> To będzie bardzo, bardzo emocjonujący odcinek.
Trzy boty wróciły.
O.
Co my tu mamy? Jeden reload, jeden damage. Ale chciałem tego, shotguna. Reload zwiększyć. Dobra, nie będzie dwa reload. Nie, no dobrze tutaj było. Nie, no tu jest dobrze. Tutaj sprawdźmy. Plus 2 damage, plus 1 reload. <clears throat> Nie, no dobrze wszystko jest. No, to też jest dobrze. Dobra, bocik wypuszczony, możemy iść.
Moment, już, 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 już. No. Dobra. A zobacz, ten suit jest taki bardziej fancy, bo masz jakieś takie paski, masz takie zasobniki na sobie.
Znaczy każdy, wiesz, jakieś tam ma ultra szczegóły. A w ogóle teraz jak zobaczyłem, to chciałem zmienić sobie na ten pierwszy suit. Z powrotem.
Wejdziemy tu?
Ale nie masz karty przecież. Czekaj.
Tu wejdziemy? Locked.
Musimy iść windą, niestety.
One way ticket.
It's a one-way ticket. One way ticket to the moon.
Lol, jaka winda.
Ale czemu tak?
Nie wiem, czemu to tak wygląda. Patrz, jaka porysowana podłoga. Jaki dymek gustowny. Gustowne promienie świetlne.
Czemu nie mogę hydrogena podnieść? Ten by wybuchł normalnie.
Jaka cisza.
Wziąłby i explodnął.
O. Contamination Protocol 1. Ręce do góry. 2. Prysznic. 3. Wyjście.
Initiating decontamination.
Nie podnieśliśmy rąk do góry.
Please hold still.
Tędy się nie da zejść.
Wow, so this is Rosetta's lab, huh?
Oh, finally. And this is an assembly station, according to the controls.
So we're here to assemble a codex. That makes sense.
No. According to this, we're here to assemble Rosetta. They cut her into pieces?
The fuck?
Oh my god.
Mówiłem, nieśmiertelny.
Fuck this day. They sliced her up.
<laughs>
Złożymy nieśmiertelnego. I to będzie największa dupa, jaką zrobimy.
I don't know. But some of the pieces are already in the assembly. I think I see another piece over there.
Cześć, co powiedział, nie? Fuck this day.
<laughs> Ugh.
What the hell do we do with it?
Well, there should be a receptacle that feeds that into the lab's cataloging system. Yep, over there.
Okay, let me see if I can feed it in.
Podaj mi to.
Łap.
Dzięki.
Boże, czemu my składamy nekromorfa?
I teraz będziemy
Great. Okay, I'll see if I can route that to the assembly station.
zapieprzać po całej stacji i zbierać części.
Hold on.
Ale to nie może być nieśmiertelny. Zobacz, jakie to jest małe.
Zobacz, jakie to jest długie. Patrz, ile części musimy znaleźć.
So, according to the records, there are 4 more pieces. They were checked out of storage by Dr.
No widzisz.
Serrano.
Uuu.
Well, there are 3 buildings in the facility, so if there are more pieces, they're either in one or all of them.
Druga opcja.
Most of the doors were locked down from what I could see.
Yeah, well, you're in luck. Look what I found, a security pass.
No shit.
You want to give it a shot?
I patrz, nie możemy do niej wejść.
Hey, why not?
Przesuń się, ty.
Tak zepsute schody niestety nas powstrzymają przed wejściem na górę.
Nie możesz jej się przytulić. Oj, patrz, podała ci przez taką dziurę, nie?
Jestem inżynierem.
Great, thanks. Find out what you can about how assembling Rosetta will create a codex.
Jestem inżynierem, nie potrafię wchodzić po schodach.
I'll explore the labs and recover the rest of the Rosetta slabs.
Lol. Powiem tylko tyle, nie?
Ale serio, to wygląda jak jakiś nekromorf.
No wiem, no po co by zamrażali nekromorfa inaczej, nie?
No, a, no tak, przecież nekromorfa się po to zamraża, nie? Kurde, przecież w pierwszej części nieśmiertelnego się właśnie zamrażało.
No. Inaczej się go nie dało pokonać.
Please hold still.
Idziemy na dół, tam były zejścia.
Jup.
Strasznie głośno. Science Division. Sovereign Colonies Armed Forces.
It looks like there are three primary buildings in this facility. The one we're in now is biology. There's one for paleontology and one for geological studies.
Which one should I check out first?
It doesn't matter.
Jeleń.
Just be careful.
Why? You think there's something out there that wants to eat me?
That's not funny.
I know. Isaac out.
<laughs> Idziemy do geologii.
Jeleń!
Jeleń! To chodź tutaj. O, tak, to czekaj. Nie, stań z drugiej strony.
Stań na tle o tego znaczka. Patrz, tutaj.
Tego? O.
Czemu nie?
Czekaj. Muszę jakoś tak stanąć. O. No stań po drugiej stronie, no. Znaczka. Nie, dalej kawałek, bo nie widać. O, tak. I teraz obróć się. O, świetnie. To by było na tyle na dzisiaj.
Tem głosy.
To by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz do subskrypcji. Zaraz pojawią się adnotacje do kolejnych odcinków. I jak zwykle.
Miłego dnia.